Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie.
W czasie wieczerzy z uczniami Jezus wzruszył się do głębi, tak oświadczył: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie wyda. Spoglądali uczniowie jeden na drugiego, niepewni o kim mówi. Jeden z jego uczniów, ten, którego Jezus miłował, spoczywał na jego piersi. Jemu to znak dał Szymon Piotr i rzekł do niego: kto to jest, o kim mówi? Ten, oparwszy się zaraz na piersi Jezusa, rzekł do niego: Panie, któż to jest? Jezus odparł: to ten, dla którego umoczę kawałek chleba i podam mu. Umoczywszy więc kawałek chleba, wziął i podał Judaszowi, synowi Szymona Iskarioty. A po spożyciu kawałka chleba wstąpił w niego szatan. Jezus zaś rzekł do niego: co masz czynić? Czyń prędzej. Nikt jednak z biesiadników nie rozumiał, dlaczego mu to powiedział. Ponieważ Judasz miał pieczę nad trzosem, niektórzy sądzili, że Jezus powiedział do niego: zakup, czego nam potrzeba na święto, albo żeby dał coś ubogim. On więc po spożyciu kawałka chleba zaraz wyszedł, a była noc. Po jego wyjściu rzekł Jezus: Syn Człowieczy został teraz otoczony chwałą, a w nim Bóg został otoczony chwałą. Jeżeli Bóg został w nim otoczony chwałą, to i Bóg go otoczy chwałą w sobie samym i to zaraz go chwałą otoczy. Dzieci, jeszcze krótko jestem z wami. Będziecie mnie szukać, ale jak to Żydom powiedziałem, tak i teraz wam mówię, dokąd ja idę, wy pójść nie możecie. Rzekł do niego Szymon Piotr: Panie, dokąd idziesz? Odpowiedział mu Jezus: dokąd ja idę, ty teraz za mną pójść nie możesz, ale później pójdziesz. Powiedział mu Piotr: Panie, dlaczego teraz nie mogę pójść za tobą? Życie moje oddam za ciebie. Odpowiedział Jezus: życie swoje oddasz za mnie? Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, kogut nie zapieje, aż ty 3 razy się mnie wyprzesz. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, wyjątkowe dni przed nami. Wyjątkowe chwile, które będziemy wspólnie przeżywać po raz kolejny w naszej wspólnocie, w tych czasach pandemii, tych obostrzeń.
Ale Ewangelia w Wielki Wtorek jest co roku taka sama. Ona zaprowadza nas już do wieczernika, zaprowadza nas do tego momentu, kiedy Jezus pragnie być ze swoimi najbliższymi. I tam oto widzimy postać trzech uczniów. Umiłowanego ucznia, który jest taki bliski Jezusowi, Szymona Piotra i Judasza. Zacznijmy od Judasza. Otóż Judasz, jak widzimy, bardzo szybko, niejako ma wypełnić to, co w pewien sposób w jego historię ma się wpisać. Bardzo wyjątkowy jest ten fragment, kiedy właśnie już po spożyciu kawałka chleba, kiedy już jest owładnięty tym zamysłem właśnie wydania Jezusa, wychodzi w noc. Tak pisze pięknie ewangelista święty Jan, a była noc. Bardzo często, moi drodzy, w nocy naszej duszy, w nocy, kiedy jesteśmy pokrzywdzeni, poranieni, mówię o nocy nie takiej, jako pora dnia, nie chodzi o porę dnia, ale takiej nocy, która jest przede wszystkim jakimś naszym wyobcowaniem, niezrozumieniem. Wiele osób być może przeżywa czasem taką noc, takie słabości. I właśnie w tej nocy ów Judasz, który ma wydać Jezusa, wychodzi, zostaje, on odchodzi od grona apostołów, odchodzi od tej wspólnoty, idzie w noc. Drugim apostołem, o którym warto dzisiaj powiedzieć, jest Szymon Piotr. I łatwo na pewno słowami wyrażać swoją miłość i przywiązanie do Jezusa. On to dzisiaj przyznał się do tego. Powiedział o tym, że właśnie życie swoje oddam za ciebie, mówi do Jezusa. Ale niestety w obliczu różnych życiowych wyzwań i tego wyzwania, które za chwilę się w jego życiu, w życiu Szymona Piotra pojawi, można bardzo szybko zaprzeć się swojej deklaracji, a tym samym samego Pana Jezusa.
Ale wiemy o tym, że Szymon Piotr później będzie chciał to naprawić. Będzie chciał wyznać wiarę, że i wyznać miłość Jezusowi. I mamy obraz umiłowanego ucznia, świętego Jana, który tak bardzo blisko był Jezusa. Dzisiaj, moi drodzy, też my chcemy być blisko Jezusa, bo chcemy być Jego umiłowanymi uczniami. I kiedy będziemy przyjmować Komunię Świętą, kiedy wypowiemy słowo Amen, damy przez to nasz wymiar i nasz znak właśnie wiary, wiary w Zbawiciela i gotowość kroczenia za Nim. Dzisiaj również psalmista, słyszeliśmy psalm 71, który też daje nam w tych dniach, także w tych dniach tej epidemii, tych obostrzeń, może też i lęków, też tą, moi drodzy, miniona niedziela palmowa dla nas, księży, była też bardzo wyjątkową niedzielą, kiedy właśnie musieliśmy zamykać kościół przed może ludźmi, którzy chcieli do tego kościoła wejść. Może wiele było też i wewnętrznego niepokoju, nie tylko w naszych sercach, ale także i w tych, którzy na tę Eucharystię chcieli przyjść. Ale co dzisiaj daje nam w Wielkim Tygodniu, właśnie w Wielki Wtorek, co roku w Wielki Wtorek, psalmista? Daje nam nadzieję. Nadzieję, że Bóg jest naszą nadzieją. Boże mój, jesteś moją nadzieją. Panie, Tobie ufam od młodości. Ty byłeś moją podporą od dnia narodzin, od łona matki moim opiekunem. Niech te słowa psalmisty pokażą nam tą naszą drogę relacji z Jezusem. Niech ta relacja, którą mamy dzisiaj, teraz, w tej chwili, kiedy On zaprasza nas na ucztę, niech ta relacja będzie wprowadzana także w naszą codzienność. Przed nami kolejny dzień naszego życia. I za chwilę te dni wyjątkowe Triduum Paschalnego. Święte 3 dni. Więc bądźmy tymi, którzy są przy Jezusie, którzy Mu towarzyszą, aby Jezus w tych dniach nie był przez nas opuszczony.